Lekarze mówią, nie przeżyjesz. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. Okupowana Francja. Albert Camus siedzi w górskiej wiosce, ma gruźlicę, samotność, zimno, wojna. Pisze esej Mit Syzyfa, Syzyf. Człowiek skazany przez bogów. Toczy głaz pod górę, na wieki. Dociera na szczyt. Głaz spada w dół, bez końca. Camus mówi, wyobraź sobie Syzyfa szczęśliwym. Jak to możliwe? Bo bunt jest sensem. Camus staje się swoim Syzyfem. Nie czeka biernie na koniec wojny. Wstępuje do ruchu oporu. Wybiera swój głaz, walkę o wolność i zaczyna go toczyć, ryzykując życiem. Wybiera działanie, mimo absurdu. Mit Syzyfa staje się manifestem oporu. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy. Camus dostaje Nagrodę Nobla. Nie za to, że wierzył, ale że pisał. Mimo wszystko.